Cześć, znajdujemy się na pograniczu trzech województw, czyli podkarpackiego, małopolskiego i świętokrzyskiego. Dziś porozmawiamy sobie o maszynach i pojedziemy w pole. A rozmawiać będziemy z panem Krzysztofem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę mi tutaj trochę poopowiadać o historii gospodarstwa.
Prowadzimy gospodarstwo od dwa tysiące szóstego. Przejąłem gospodarstwo po rodzicach. Wtedy areał, jaki gospodarstwo posiadało, to było czterdzieści parę hektarów. Głównym podstawowym sprzęt, jaki pracował w polu, to był Zetor siedemdziesiąt dwa czterdzieści pięć, dwie sześćdziesiątki. A na dzisiaj udało nam się to gospodarstwo troszkę rozwinąć. Areał, jaki obecnie posiadamy, to jest około dwieście sześćdziesiąt hektarów gruntów ornych, no a plus do tego spory jeszcze areał łąk. No i na takim areale na dzień dzisiejszy pracujemy.
Mhm. Prowadzicie Państwo tylko y, uprawę na polu, czy jeszcze też zwierzęcą?
To znaczy poza uprawą mamy jeszcze produkcję zwierzęcą. Do tej pory, do niedawna, bo jeszcze dwa lata temu mieliśmy dwa kierunki, były to trzoda chlewna i bydło. Obecnie jest tylko i wyłącznie bydło, z trzody żeśmy zrezygnowali z tej gałęzi.
To jeszcze proszę powiedzieć mi, co uprawiacie na polu?
Prowadzimy podstawowe uprawy. Mamy pszenicę, rzepak, kukurydzę, jęczmień browarny i łąki, także to są to podstawowe uprawy.
I łąki. No wiadomo, jak krowy, to też łąki muszą być. No a propos tego, jeśli uprawiacie Państwo kukurydzę, czy siewy się już u Was zaczęły, czy jeszcze czekacie na temperaturę?
Czekamy na temperaturę, bo jeszcze, jeszcze w tej chwili jest za zimno, żeby po, rozpocząć siewy kukurydzy, ale wykonujemy takie prace jeszcze przygotowawcze na polach, które zostały z późno zebranej kukurydzy i aktualnie będziemy pracować z pługiem dutowym w polu.
Czyli możemy się przejechać dzisiaj John Deere'em i z pługiem.
Tak, oczywiście.
Dobra, to ja chyba wykorzystam tą okazję.
Ale to już w tym momencie syn będzie jeździł w polu, także to ewentualnie z synem.
Jesteśmy już, tak jak widać, na polu z synem pana Krzysztofa Ernestem. Cześć.
Cześć.
No i będziemy zabierać się do pracy. Jaka to jest klasa gleby?
To niby jakaś koło trójki pewnie, dwójka. Znaczy się ogólnie tutaj przy Wisłoce mamy takie dwójki, trójki. Miejscami może gdzieś tam wchodzi w jakąś...
Bo tam jest y, rzeka za tym.
Tak, za wałem masz pewnie z dwieście metrów i już jest koryto Wisłoki, rzeka Wisłoka. I właśnie często te pola, co są za wałem, one są bardzo dobre, ale jak wyleje rzeka, no to nie jestem w stanie
Właśnie chciałam się zapytać, czy wam wylewa często?
tak średnio raz na cztery lata.
Aha, czyli jednak tam coś...
No tak, ostatnio już pewnie z pięć lat nie wylała. Raz mieliśmy rzepak, już praktycznie był do koszenia i wylała Wisłoka, że go praktycznie całego utopiła, przykryło go, nie?
Ojej, ojej.
Ale skosiliśmy i zebraliśmy jeszcze.
A, i co?
No był, okej, tylko, tylko że było w nim strasznie dużo takiego mułu, nie?
Coś, coś było?
I jak się kosiło, to wszystko było czarne, kurz niesamowity.
I Y, osób młodych chce nie zostawać, chce uciec przeważnie. Więc tutaj też pytanie do ciebie, czy chcesz uciec, czy jednak zostać?
Wiesz co? Myślałem w różne strony, ale chyba jednak dochodzę do takiego wniosku, że, że jednak chciałbym zostać. Zawsze to tak, to tak człowiek na swoim robi i, i później nawet coś w życiu zostaje, powiedzmy, to co człowiek tak jakby osiągnie, to później jest jego tak jakby majątkiem i jego własnością, więc to też z jednej strony taka fajna branża.
Idziesz do pracy, zmieniasz tą pracę, masz takie no, to jednak nie było twoje. I w sumie co ty masz po tym?
Dokładnie.
No nic po tym nie masz.
Wiadomo, że no ludzie, bardzo dużo ludzi chodzi do pracy, pracują, aczkolwiek no później robi u kogoś.
Też my mamy coś, no mamy inne porównanie jako dzieci rolników, nie?
No, to też. Właśnie tak jak mówię, że ktoś pójdzie do pracy, pra- przepracuje dziesięć lat i teoretycznie y, nic swojego nie urobił, tylko to, co wziął na wypłatę, nie? Nie ma tak, że coś y, zarobił, coś sobie zrobił.
Już nie, nie, nie zrobiłeś robota, nie zrobiłeś <laughs> stołu paszowego krowom.
Dokładnie. Nie masz czegoś, co później ci zostanie, nie?
A tu wychodzisz rano i widzisz, o, jedzą na tym nowym, tak, jedzą na tym stole paszowym, podoba im się.
Efekt twojej pracy, nie? O cholera, nie wziąłem sobie nawigacji.
Może
To mogę im powiedzieć, żeby nawigację przywieźli.
nawigacja. A...
Halo? No o nawigacji miałem coś opowiedzieć, a nawigacji nie mam.
Dobra, ale przyklejone. No, dawaj.
Y, tutaj mamy nawigację, ale ostatnio pracowaliśmy akurat z siewnikiem, więc musimy zmienić sprzęt. W tym przypadku u nas będzie to uprawa. Tutaj mamy zapisany akurat, no, dutowiec, czyli pług dutowy, nazwa sprzętu Attila, wybieramy. I tutaj wpisujemy szerokość roboczą. Nasza maszyna akurat ma trzy metry szerokości roboczej, aczkolwiek wpisaliśmy dwa osiemdziesiąt, ponieważ no, nie zostaje calizna i lepiej się to po prostu, to robimy taką delikatną zakładkę. Ok. W tym przypadku wybieramy sobie teraz pole. Nawigacja nam przemieli. No i git. Ustaw ścieżkę. Na przykład na tej. Ok, mamy pole i powinien już traktor nam jeździć na nawigacji.
Wiesz co? Ustawimy jakąś mu nową ścieżkę, bo z tego co widzę, to on miał dosyć krzy-, nie, krzywą, krzywą ścieżkę. Bo my jak siejemy tym y, siewnikiem Mzuri, to nie siejemy nigdy prosto, tylko w jednym roku tak, a w drugim tak.
Aha.
Pole, żeby po prostu takie krzyże w ziemi porobić, żeby ten nawóz tam lepiej wymieszać.
No, no, no.
I dlatego właśnie tak robimy. No i on teraz będzie już utrzymywał tą linię.
No.
Jeszcze nie zapis, jeszcze nie dodałem mu dokumentacji, już mu damy dokumentację. Uprawa podstawowa, głębokość dwadzieścia centymetrów. Ok. Yy, dobra. No i trochę prościej na tej nawigacji, bo możesz się skupić na czymkolwiek, na czym, na serialu.
Tak, serialu. Mhm. <laughs>
<laughs> Jakby tu zainstalował jakiegoś Netflixa i tele, telewizor, to, to by można było seriale nadrabiać.
Jeszcze, jeszcze jeden telewizor. <laughs> Tableta możesz tu gdzieś przypiąć jeszcze.
No, pewnie by weszedł, tylko, tylko trochę większe pola jakby były.
Je, je, jeszcze jeden ekran.
I weź sobie skręć w prawo, nawet tak, żeby bardziej przodem, żeby się tak jakby zbliżyć do tej białej kreski, nie?
Aha, dobra. A ona się zaznaczy?
I jak on sobie podświetli, no, jak już jest podświetlona na biało, to weź sobie kliknij już automat, no.
A jest na biało. E, czemu on piszczy?
Yy, no bo to ta nawigacja tak piszczy.
Aha.
Że tu już wykryło, że za dwieście czterdzieści sześć metrów powinnaś nawrócić, nie?
O Jezu, <laughs> chłopie, to ty, ty, ty piszczysz mi tu teraz.
Tyle ma pole, nie? No, no i te, i kliknij sobie ten auto, no, no i gaz i tu na dół, nie?
No. Aha, on sobie, dobra.
Podnośnik, no to podnośnik jest tym pierwszym.
Już mogę?
No i gaz. Żeby nie zgasł, gazu, gazu, gazu.
A to on by zgasł? A to czemu sobie sam nie ten?
No. Gazu. Zgaśnie.
No co ty? No to ty, jak masz nawigację, to przecież sam się nie ustawia ci się sam?
No pewnie.
Mm, czemu?
Znaczy się, on, on się ustawia tylko do ścieżki.
Popsuty jest. No.
Ale zgasnąć by zgasł, jakbyś nie dała gazu.
Dałam to auto, nie?
Tak, no.
<laughs> Dobra.
No tak, bo tutaj, tutaj się świeci wtedy A i, i znaczy, że jest, że sam się prowadzi, nie?
Bo już teraz już... Aha. Okej, okej. I jeszcze możesz mi właśnie powiedzieć o tej wielkości pól, bo to jest takie pole u was średnie, w sensie takie macie, tak?
Znaczy się pole, w którym akurat jesteśmy, ono ma powierzchnię około czterech hektarów, więc szczerze powiedziawszy w naszym rejonie to jest takie no fajne pole, powiedzmy.
Mhm.
Yy, najczęściej spotykane kawałki to takie hektar do półtora, do dwóch hektarów, aczkolwiek no zdarzają się pola jeszcze mniejsze, poniżej hektara. No niestety Podkarpacie akurat tutaj w naszej okolicy to, to jest straszne rozdrobnienie tych pól.
Mhm.
Cztery hektary to już jest naprawdę u nas fajny kawałek, zresztą dwa hektary to już jest fajny, fajny kawałek, dwa, trzy w górę to już po prostu są fajne pola, a o polach e, rzędu tam dziesięć hektarów, piętnaście, dwadzieścia w kawałku, żeby było, to już naprawdę się rza- bardzo rzadko zdarza. No po prostu trzeba gdzieś szukać takich pól.
A gospodarstwa są takie mniejsze, większe, bo tu widzę taki mniejszy ciągnik, więc pewnie gospodarstwa też mniejsze. Czy wszystkie są takie pokroju waszego?
Znaczy się nie, jest dużo, dużo takich mniejszych, przeważnie mniejsze gospodarstwa w naszym rejonie, choć jest tutaj u nas we wiosce kilku gospodarzy, co, co też mają nowocześniejsze traktory i to znaczy na pewno świadczy o tym, że też mają większe ilości pola. Tak. Ale też właśnie dużo jest takich drobnych rolników, co mają po prostu tą trzydziestkę czy tam sześćdziesiątkę, no i tam normalnie pracują, a po pracy tam dorywczo sobie robią po prostu w polu, żeby tam wiadomo jakiś grosz zawsze zostaje.
Myszy, uprawa bezorkowa, problem jest, czy go nie ma?
Znaczy się my uprawę bezorkową stosujemy od, w sumie od niedawna, bo siewnikiem Mzuri żeśmy siali wszystkie zboża bezorkowo, a kukurydzę dalej żeśmy robili orkowo.
Mhm.
To jest powiedzmy nasz pierwszy rok, gdzie robimy bezorkowo.
A.
Kukury, pod kukurydzę. No bo y, wiecznie był problem z tymi resztkami pożniwnymi i nie dało się jakoś, na przykład siewnik Mzuri nie dał rady wsiać bezpośrednio w...
No tak, bo to jest jednak...
Tak, nie dało rady się, bynajmniej u nas się nie dało.
Okej.
Yy, I też były pola zjeżdżone mulczerem i też się nie dało.
Mhm.
Dopiero kiedy poszedł mulczer i talerzówka, dopiero się dało.
Aha.
Więc w sumie to już jest duży koszt, nie?
No, du- no tak, tak, tak. Musisz jednak wjechać dwa razy więcej.
No i, i w tym roku stosujemy, tak jakby, w, no w sumie w tamtym roku kupiliśmy, czyli na cały ten sezon stosujemy pług dutowy. No i zobaczymy, jakie będą efekty po tym, aczkolwiek nie mieliśmy do tej pory jakichś problemów z, z myszami. Wiadomo, że tam zdarzają się place, gdzie po prostu wyjedzą, ale
Tak, ale wiesz, to nie jest całe pole, tak jak u nas.
tak jak u ciebie, gdzie jak pokazywałaś czasami zdjęcia, że po prostu jest do przesiania, więc
Dwa lata, tak, tak, tak. Tak. No tak było te dwa lata temu, bo jest już teraz dwa, tak, tak, tak.
pszenicę chyba bodajże zjadły, nie?
Było, ale wiesz, przyszły potem te mrozy i jakoś...
Coraz większy jest problem, ale to nie tylko chyba w przypadku uprawy bezorkowej, tylko ogólnie. Ślimaków jest dużo.
A, czyli ślimaki, nie myszy, tylko ślimaki.
Tak, u nas na przykład jest straszna flaga ślimaków. Yy, Wsiejesz rzepak i praktycznie od razu trzeba jechać z granulami, a i nie zawsze upilnujesz. Tą trutkę taką niebieską się rozrzuca. I jeszcze jak jest jakaś sprzyjająca, wilgotna pogoda, to nie daj Boże od jakichś lasów, rowów wychodzi ich mnóstwo, od miedzy jest powyjadane. Jeszcze jak u nas jest takie rozdrobienie na polach, to po prostu one, tych krzaków jest no dużo i, i wchodzą w pole i wyjadają. Więc to jest u nas taka plaga. W tym roku żeśmy nawet kupili taki yy, aplikator do mikrogranulatu, czy tam do siewu poplonów i Znaczy już żeśmy go testowali, nim też można siać tą trutkę na ślimaki i od razu po prostu jest tam osiem wężyków i w tym pasie trzymetrowym co siewnik rozwiesiliśmy te wężyki i tam po prostu wysiewa od razu na bieżąco trutkę tak jakby. Czyli w sumie nie dość, że Missouri wysiewa nawóz, wysiewa zboże, to jeszcze trutkę, to jeszcze wysiewa trutkę na ślimaki.
Skończyliśmy już pracę na polu, to będzie wszystko w tym odcinku. Wam dziękuję za oglądanie, Tobie za przejażdżkę. Cześć, do zobaczenia.
Dziękuję również, do zobaczenia.
Adios. Zapraszam Was do komentowania, subskrybowania i odwiedzania naszych kanałów społecznościowych. Bądźcie na czasie. Cześć. To, to jak ja mam powiedzieć? Jesteśmy z, pa z panem.
Synem pana, Krzy- synem pana Krzysztofa Ernestem.
Okej. Dzień dobry!
Dzień dobry.
Ej, nie dawajcie mi już więcej cukru przed nagraniami.